Witajcie. Jest prawie połowa listopada. Oczywiście nie składam broni, jestem nad wodą. Dzisiaj, dzisiaj nie na rybach. Dzisiaj tylko przyjechałem troszkę podnęcić. Jestem na wodzie P Z W, gdzie niestety bez wcześniejszego nęcenia ciężko jakiekolwiek efekty. Wodę widzicie za moimi plecami. Niespełna hektarowy zbiorniczek. Niespełna hektarowy zbiorniczek z taką ciekawą genezą, zapadlisko pokopalniane. Także głębokość nie jest zbyt duża, bo dochodząca do około dwóch metrów, ale jest to woda trudna, jak widzicie, praktycznie dziewięćdziesiąt procent jest, powierzchni jest pokryte roślinnością. Chciałem Wam pokazać, jaki mam sposób na tą wodę. Teraz, teraz już troszkę ta roślinność opadła, ale, ale yy, za chwilkę opowiem Wam o sposobie, jaki ja znalazłem na tą wodę, ponieważ ze względu na ilość roślin yy, nie ma możliwości tutaj pływania modelem, pomimo iż regulamin na to pozwala. Także za chwilkę zaprezentuję Wam, jaki ja znalazłem sposób na tą wodę. Dochodzimy właśnie do miejsca, gdzie postanowiłem usytuować swoje stanowisko. Wybaczcie za to, że będę mówił troszkę wyciszonym tonem, ale moje miejsce znajduje się dość blisko brzegu, ponieważ jest to kilkanaście metrów tylko, ze względu na niewielką wielkość zbiornika, ale wiem od miejscowych, że łowią tutaj karpie praktycznie przy samym brzegu na spławik. Ja postanowiłem troszkę inną metodę zastosować. Pokażę Wam teraz stanowisko, jak wygląda z mojej perspektywy. Oto i moje stanowisko. Tak to się prezentuje od strony lasu. Piękne miejsce na namiot. Brzeg może troszkę za bardzo odsłonięty. Miejscowi troszkę tutaj wykarczowali, według mnie niepotrzebnie, ale nieważne. Spójrzcie. Już wiecie, o czym mówiłem, twierdząc, że nie da się tu pływać modelem.
Pełno, pełno już obumarłego rogatka. W lecie jest tu jeszcze gorzej, ponieważ to oko, które tam jest odsłonięte, jest całe zarośnięte. Teraz już rogatek odrywa się, obumiera. No i to, co tutaj jest, jest już naniesione. Naniesione przez wiatr. On już nie jest przymocowany do dna. Także, także wyciągnięcie ryby będzie teraz dużo prostsze. Miejmy nadzieję, że uda się coś złowić. Tych ryb nie ma tutaj zbyt wiele, ponieważ ten zbiornik już, pomimo że jest wodą P Z W, leży w kompleksie kilku zbiorników tworzących jedno łowisko, ale od kilku lat traktowany jest niestety po macoszemu i od kilku lat albo nie jest zarybiany wcale, albo wpuszcza się dosłownie po kilka sztuk małego karpia. Wiem jednak z pewnych źródeł i sam też widywałem tutaj piękne ryby i nie będzie ich dużo, ale uwierzcie mi, że mogą być naprawdę ładne. Także pokażę Wam teraz sposób, w jaki zamierzam je tutaj nęcić, a później umieszczać zestaw w wodzie. A oto i moja metoda, jaką sobie wymyśliłem na tą wodę. Nie jest to autorski, autorski pomysł, a raczej zapożyczony, ale ze względu na ograniczone koszty i powiedzmy szybkość, z jaką potrzebowałem dostać to urządzenie, zrodziła się w mojej głowie pewna myśl, żeby zrobić to sobie sam. A mianowicie nic innego jak tyczka z podajnikiem do zanęty. Bardzo ciekawy sposób. Wygląd i wykonanie co prawda mało profesjonalne, ale uwierzcie mi, że działa. Nie jest to pierwszy dzień, kiedy jestem tutaj z tym sprzętem, więc wiem, że to działa. Nic innego <laughs> jak butelka po płynie, oczywiście dobrze umyta. Dwie tubki po siatce P V A wypełnione pianką rozprężającą. No po co? Po to, żeby pływało, żeby stworzyć pewnego rodzaju pływak wyporny. I co? Nic innego jak rurki P C V yy, kablowe, elektryczne osłony. Koszt wykonania trzydzieści złotych. dziesięć rurek, dziesięć rurek dwumetrowych daje mi odległość dwudziestu metrów. Oczywiście zasięg można dowolnie zwiększać. Także za chwilkę pokażę Wam, jak to wygląda, jak to się prezentuje. A czym będziemy nęcić? Jest listopad, ilość zanęty nie jest duża. Kukurydza, ziarno gryki, dużo tańsze niż konopia. Po ugotowaniu zapach, smak podobny. No oczywiście troszkę pokruszonych kulek o zapachu rybnym. Także to wrzucamy do podajnika i będziemy wynosić. Jestem przygotowany do nęcenia. Zanętę mam już wsypaną w podajniku. Wyjeżdżamy.
Należy tylko pamiętać, żeby dokładnie i mocno dociskać te połączenia kielichowe, żeby później przy obracaniu podajnik nam się opróżnił, żeby się obrócił. Sekcje są dwumetrowe. A postanowiłem, że będę tutaj umieszczał zestaw na odległości ośmiu sekcji, co daje mi dystans szesnastu metrów od brzegu. Spójrzcie, jak to się zachowuje. Dzięki temu, że P C V-ki są puste w środku, całość unosi się idealnie na wodzie. Już przejechałem, już przejechałem poza roślinność. Jest tam, mam upatrzone takie oczko między roślinami. I w centrum tego oczka postanowiłem umieścić zanętę, a później zestawy. Jestem. Teraz robię nic innego, jak tylko obkręcam zanęta, no i również zestaw później punktowo podane w miejsce. Tak to wygląda. I nie kosztuje kilkaset złotych, tylko trzydzieści. Warto czasem się troszkę pomęczyć. Zjeżdżamy i powtarzamy do skutku, aż wykorzystamy całą zanętę.